W całym świecie powiadają, prawa głosu mieć nie mają ani ryby, ani dzieci. Tak od wielu już stuleci. Co by było jednak, gdyby wyskoczyły z wody ryby? <laughs> Niemożliwe jest to chyba. Lecz w Rybniku jedna ryba, a właściwie rybek, szczupak, postanowił wrażeń szukać i wyskoczył dnia pewnego z wód Zalewu Rybnickiego. Chciał, jak wszyscy rybniczanie, iść na wielkie głosowanie. Podczas głosowania w mieście spór rozstrzygnąć miał się wreszcie, czy w szerokim gronie osób dzieci mają prawo głosu. Rybek z wody więc wyskoczył i się miastem zauroczył. Długo stał i się rozglądał, bo zobaczył piękne ronda, co zielenią lśnią w Rybniku niczym wyspy Pacyfiku. Ba, w tym mieście cud ogrodzie poczuł się jak ryba w wodzie. Ależ miasto ukwiecone. Może znajdę tutaj żonę. Pod zespołem wyższych szkół Żaka, który ciągle kuł, chciał zapytać się o drogę. Żak był w szoku. Ja nie mogę. Nie mieściło mu się w głowie. Ryba godo. Tak jak człowiek. Żacy! Żacy! Głośno krzyknął. Patrzcie! Ale rybek zniknął. Zaczął błąkać się po mieście. W końcu trafił na Śródmieście, a gdy wszedł na Plac Wolności, odrobinę się rozzłościł, bo w fontannie kot z Rybnika chciał małego zjeść gubika. Gdzie kocurze z tym pazurem? I pogonił za kocurem. Rozpędzony wpadł na rynek. Tutaj krótki odpoczynek zrobił sobie pod ratuszem. I znów ruszył z animuszem. Później spytał o godzinę pod teatrem blond dziewczynę.
Ta uciekła przez zieleniec, krzycząc: w mieście jest odmieniec! Drogi panie ogrodniku! Ale po co tyle krzyku? Gdzie jest? Nie wiem, ale chyba to jest jakaś gruba ryba. W końcu tam, gdzie bazylika, spotkał Rybek przewodnika. Proszę pana, <clears throat> mam dziś w planie dojść na ważne głosowanie. Więc zaufaj memu słowu. Musisz iść na stadion Rowu. W owym czasie na stadionie, można rzec w dość licznym gronie, trwał zacięty spór wśród osób. Mają głos! Nie mają głosu! Dzieci zaś cichutko stały i się tylko przyglądały. Rybek wciąż się kręcił w koło. Ganiał pod muzyczną szkołą, w zabytkowej był kopalni, w pięknym zamku, na pływalni, pływał rudą i nacyną, lecz do celu nie dopłynął. Zwiedził wiele zakamarków, rond, zieleńców, skwerów, parków. Widział, jak w tych zakamarkach tętni życiem gospodarka. Raz daleko był, raz blisko. W końcu trafił na lotnisko. <laughs> Samolotów tam jak uli, więc zapytał się Makuli. Gdzie jest stadion, drogi panie? Chciałbym iść na głosowanie. Ale numer! Ryba gada! Właśnie lecę tam, więc siadaj. A tymczasem na stadionie głosowania nadszedł koniec. Rozstrzygnięcia, drogie dzieci, wciąż możliwe były dwa. Pół głosów było przeciw, a pół głosów było za. Rybek w locie więc wyskoczył i nikt tego nie przeoczył, gdyż zawołał: jeszcze ja! Jestem! Jestem! Jestem za! Odkąd rybka głos przeważył, w mieście każdy zauważył, że dzieciaki oraz ryby na poważnie, nie na niby, głos we wszystkich sprawach mają. Zatem głosy swe oddają. Ja w tym tłumie również stałem i za wami głosowałem. Ale zaraz muszę znikać. Wy zostańcie tu, w Rybniku.